Moi drodzy, zagadka dla wszystkich ogrodników, amatorów, maniaków kompostowania. Zobaczcie. Tutaj mam trzy kompostowniki. Koło tych kompostowników nikt nie chodził, nikt nic nie robił. I dwa z nich są pokryte śniegiem, a na trzeciej pokrywie śniegu prawie nie ma. Jest jakiś taki świeży, ale na środku pokrywy śniegu brak. Trzy takie same kompostowniki, tak samo zapełnione, tak samo wyglądające. I teraz pytanie do Was. I teraz pytanie do Was. Dlaczego tak jest, że na tym środkowym śniegu nie ma na pokrywie, a na tych dwóch pozostałych jest? Pomyślcie przez dziesięć sekund. Jak już wiecie, to super, a jak nie wiecie, to Wam podpowiem. Ten środkowy kompostownik to jest miejsce, gdzie wrzucamy na bieżąco odpadki z kuchni. I w tym kompostowniku w tej chwili trwa gorąca faza kompostowania, czyli temperatura wewnątrz kompostownika, który nie ma żadnych otworów na, na zewnątrz, jest wyższa niż tych dwóch pozostałych, a co za tym idzie, pokrywa się nagrzewa i śnieg, który pada, od razu się topi. Ponieważ kompostowanie przebiega w kilku fazach, a faza pierwsza jest tak zwaną fazą gorącą, gdzie temperatura kompostowanej frakcji wzrasta nawet... O Jezu. Pierwsza faza kompostowania jest tak zwaną fazą gorącą, gdzie temperatura frakcji, którą kompostujemy, wzrasta nawet do siedemdziesięciu stopni Celsjusza. A jeżeli wewnątrz kompostownika wsad jest gorący, to również sam kompostownik się nagrzewa, nagrzewa się pokrywa i śnieg, który na nią pada, się topi. I nawet kiedy za oknem jest mróz, minus dwa, minus trzy, minus pięć, minus siedem stopni Celsjusza i pada śnieg, to na tym kompostowniku środkowym, do którego wrzucamy na bieżąco odpadki z kuchni, tego śniegu nie ma, ponieważ pokrywa jest ciepła, nie zamarza, bo kompostujące się wewnątrz materiały organiczne podnoszą temperaturę i nie pozwalają, żeby to zamarzło, więc proces kompostowania trwa cały czas. Jak widać, nawet zimą można ciekawe rzeczy o kompostowaniu poopowiadać. Trzymajcie się ciepło, byle do wiosny. Cześć!